Wskazówka związana z faktem o Islandii numer trzy. Podróżując po miejscach znacznie oddalonych od Reykjaviku, nigdy nie lekceważ tematu paliwa. Nigdy, zwłaszcza zimą, nie zakładaj, że tam, gdzie chcesz zatankować, uda ci się to zrobić. Przyczyn niepowodzenia może być naprawdę dużo i związane są one z dwoma sprawami. Po pierwsze klimat, a po drugie bardzo słaba gęstość zaludnienia. Coś może nie zadziałać, albo po prostu gdzieś mogą nie dowieść paliwa. Pamiętajcie o prostej zasadzie. Na Islandii najpierw płacicie, potem dopiero tankujecie. Jest tylko kilka stacji, na których możecie zapłacić gotówką, zawsze robicie to kartą. Niektóre dystrybutory posiadają panel w języku polskim. Jeśli nie, obsłużcie się w języku angielskim. Wybierzcie kwotę, którą hipotetycznie chcecie zatankować. Ja polecam zawsze wybierać maksymalną kwotę. Kwota, którą wybierzecie, zostanie zablokowana na waszej karcie. Możecie rozpocząć tankowanie, a potem system zwróci wam dokładnie różnicę pomiędzy tym, co zaznaczyliście, a tym, co zatankowaliście. Ważna uwaga, po tankowaniu możecie poprosić o paragon, który na Islandii przy okazji jest również fakturą. Jeśli macie do czynienia ze starszym dystrybutorem i nie ma tam instrukcji na temat tego, jak postępować, by uzyskać fakturę, to wsadźcie po prostu drugi raz kartę do czytnika, faktura powinna zostać wygenerowana. Na koniec ważna informacja, możecie płacić każdą kartą, która ma PIN. Więcej faktów i wskazówek związanych ze zwiedzaniem Islandii, a także info o możliwości wynajęcia mnie jako przewodnika bądź mojego samochodu do zwiedzania Islandii znajdziecie na moim Instagramie, Facebooku oraz YouTubie. Zapraszam, przewodnik z Islandii, cześć!